Mecze piłkarskie możesz obstawiać na stronie etoto kropka p l.
Etoto. Legalny polski bukmacher.
O szyby deszcz dzwoni, deszcz dzwoni jesienny i pluszcze jednaki, miarowy, niezmienny.
A ja jestem już tak zmarznięty przez ciebie i, i no jesienny klimat wprowadził.
Wiedzą, emocjami, a jednak tak, z kielicha takiego możesz się napić, ale sążnistego, jak pija szlachta.
O.
Ach, siekierka, tak dalej i tak dalej. Klub taki, że tak powiem, mniej typowy.
No właśnie, lubi
Typowy.
Pytanie zadał pan Sławek z Krakowa.
Ja nawet nie wiem, kto tam stamtąd może być.
A Sławek z Krakowa, nie?
No zobacz, to był dziewięćdziesiąty.
O, o, tu słuchaj, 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 <laughs> ktoś się strasznie oburzył.
Panowie, czas.
Słuchaj, Sławek i Kraków, weź tu.
O.
Kto powiedział te słowa? Piłka na poziomie klasy C i reprezentacji Polski jest taka sama. Różnica polega na tym, że w reprezentacji gra się szybciej.
By, była gościem quizu etoto?
Którzy mają...
Jakby coś z oka wpadł.
Andrzej Syla.
Tak?
Andrzej Syla.
Komputer, proszę bardzo.
A, nie no.
O, za to to jest też szacun.
Ale pierwsza myśl, słuchaj.
Ruud van Nistelrooy występował na boiskach ligowych w czterech krajach, reprezentując barwy siedmiu drużyn. W którym klubie ten holenderski napastnik zakończył karierę? Ja tak cały czas sięgam do tego
Na pewno nie Ajax, prawda? Nie, nie.
Dawaj Feyenoord, trudno, może być Feyenoord.
napełnionego winem dzbana.
Feyenoord.
Feyenoord Rotterdam.
Tu też była próba podpowiedzi. Proszę bardzo.
Jaka była próba? Nie.
Komputer.
A.
Aj, aj, aj.
Nie, chodziło o wino, bo w Maladze zakończył.
No.
Maladze?
Ja mogę powiedzieć tak, że to jest piłkarz bardziej współczesny, natomiast na, trzeci, na trzecim miejscu możemy powiedzieć wam, kto jest.
No to tak myśleliśmy.
Powiedz.
Nie możemy jednak.
Czy ten piłkarz jest jeszcze aktywny?
Zależy w jakiej dziedzinie.
Zawodowo?
Ja komentowałem z Darkiem Kubickim, też mówiłem kiedyś tę te, historię i mówię, no Arsenal grał z kimś tamtego i mówię, to Thierry Henry świetne podanie, on tak, no rzeczywiście Henry gra świetnie dzisiaj tego, nie? Ja tak Henry gra rzeczywiście dobrze.
To po
Tak, no tak, Henry, Henry naprawdę dzisiaj jest bezbłędny, kurde, i tak dalej. No tak tam kiedyś Tomek Hajto się nie obrazi, zawsze mówił, drużyna Leicester też świetnie się tutaj w lidze angielskiej.
Ja. Dobra, weź walcz.
Ty?
No tak, do odważnych świat należy.
No.
Tak, proszę bardzo.
Tylko prowadzący, jakby obsługujący prądownicę, proszę zwrócić uwagę, że moja prawa strona włosów już stoi, także proszę teraz...
Tak jest.
Ale lewa nie, to lewa, zmień na lewą stronę.
Wyrównać teraz fryzurę. Jego cały cel to tak jest, wyrównać.
Właśnie, przełóż opaskę.
W jakim mieście odbył się pierwszy finał Ligi Mistrzów pomiędzy Olympique Marsylia i A C Milan w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku miało to miejsce?
Papier ten, nożyczki, ja mówię Monachium, ty mówisz Rzym, nie?
Dobra.
Dobra.
Raz, dwa, trzy.
O.
Raz, dwa, trzy.
Dobra, Monachium.
München, tak czy nie?
Uwaga.
Proszę bardzo.
Jeee!
Olimpia Stadion, powiedziałeś.
Tego jeszcze, tego jeszcze.
Karierę zakończyłem w Chicago Fire. Grałem również w Manchesterze United.
Aj, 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 nie zdążyłem.
Bastian Schweinsteiger!
A? Naciernik?
Naciskałem.
Ja!
Fajnie, fajnie. Komputer, bitte.
Jeżeli oni wygrają, to dostaną puchar, ale bez wina już.
Tak.
Dobra.
Bez wina.
To wino bierzecie.
Wino odlejemy, a...
Winowy.
Nie wiem, czy to wino nie jest... Jaki ma zapach. Ten bukiet fantastyczny.
Nie, to moje skarpety.
Bukiet.
Tutaj zawsze prowadzący się upajają, jeszcze podgrzewane jest, grzane wino.
Co tu jest grane?
A jaka jest ta kategoria?
Kategoria jest y, misie pluszowej zabawki nakręcane. Nie, przepraszam, Ligi Światowej Mistrzostwa Świata. W dwa tysiące drugim roku, między innymi po zdobyciu tytułu Mistrza Świata, Brazylijczyk Ronaldo, nazywany przez Tomasza Wołka Ronaldo, sięgnął po raz trzeci po tytuł najlepszego piłkarza FIFA. W którym roku zdobył tę nagrodę po raz pierwszy?
Która jest rocznik, pamiętasz?
Guniu.
dziewięć sześć, tak ci podpowiem.
Nie, nie, nie.
Znaczy siedem sześć jest rocznik.
Ale uwaga, to dziewięć sześć tu jest.
To dziewięć sześć powiemy.
Padło.
No dobra, uwaga, no.
Freudowska pomyłka.
Tak.
Dobra, powiedz.
dziewięć sześć.
Komputer, proszę bardzo, weryfikujemy.
No nie, no. Po, no, no. Hej! Dzięki, powiedziałeś.
siedem sześć rocznik.
Ale
Dobra, dobra, dobra.
Ale przynajmniej odzyskali dobry... W lidze Madagaskaru w dwa tysiące drugim roku padł rekordowy wynik meczu piłkarskiego.
O jest.
Jaki?
No sześćdziesiąt zero niech będzie, no. sześćdziesiąt.
Tak? Artur?
No poczekaj chwilę, no.
dziewięćdziesiąt minut, sześćdziesiąt bramek u nas strzelić, tak? Raptem. Znaczy...
Nie.
Dobra, dobra.
Sponsorem piłkarskiego quizu pod napięciem są zakłady bukmacherskie etoto.